Hej, kolego. Hej, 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 kolego. <laughs> Ale będzie fajnie!
Spadaj.
Hej, stary! Co ci takiego zrobiłem? Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata.
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel. Przyjaciel? Przyjaciel. Oho, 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 oho. Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać? Pogadać.
Jasne.
<laughs> Ale fajnie! Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Wiesz co? Teraz, gdy jesteśmy razem, moglibyśmy pogadać. Pogadać. Razem pogadać. <laughs> Skąd jesteś? Na pewno cieszysz się, że znalazłeś tu bratnią duszę. Nigdy nie miałem starszego brata, a ani nawet młodszego. Moi rodzice mnie nie kochali, ale to musiało być dla nich bardzo trudne. Bardzo trudne. Oho, oho, oho! Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? To znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść, ale...
Wynoś się stąd i nigdy nie wracaj.
Jasne!